Cześć, dlaczego uważam, że ten update, który był w tym tygodniu, jest update'em słabym według mnie? Zostawcie lajka, co pięćdziesiąt łapek rozdaję bonusowego dodatkowego peta, więc zapraszam serdecznie do tego, żeby łapkować, subskrybujcie, a w komentarzu zostawcie swój nick z Robloxa. Będę rozdawał te pety również dzisiaj. Słuchajcie, no sytuacja jest taka, że jak wiecie, mm, takiego podsumowania update'u nie robiłem, więc zrobię go dzisiaj i chcę posłuchać też wasze mm, zdanie na ten temat. E, Wydaje mi się, że będziecie mieli podobne do mnie, bo <clears throat> okej, słuchajcie, jest ta Trading Plaza, jak widzicie. Ta nowa Trading Plaza e, jest całkiem spoko. Mamy tutaj na tej Trading Plazie, wejdźmy sobie tam. Wymagamy oczywiście dziesięć huge petów jest wymaganych, żeby dostać się do niej. <clears throat> Przebudowana została w ogóle cała Trading Plaza, to też jest mega fajne. Oczywiście to są plusy. Tylko ta gra polega na, w głównej mierze na zdobywaniu petów i to jest główny minus, który, e, bardzo duży minus, który sprawia, że ten update nie do końca mi się podoba, bo okej, mamy nową Trading Plazę, fajnie jest przebudowana do handlu, mega mi się podoba. Mamy tu też opcję, żeby ludziom pomagać i do, wykupywać te, te Diamond Party i tak dalej. Natomiast problem w tym jest taki, zwiększono też ilość tych osób, które przebywają na, na Trading Plazie. Tylko mój zarzut jest taki do tego, mamy też nowe stanowiska, jest taki, słuchajcie, przejdziemy sobie z powrotem do, do tego świata. <clears throat> Został usunięty walentynkowy update, jak wiecie. I gierka, tak jak wspomniałem wcześniej, polega na tym, że my mamy sobie zbierać te pety, otwierać jajka, farmić coinsy, żeby mieć jeszcze lepsze pety. Jak wiecie, walentynkowy update trwał dwa tygodnie, e, został przedłużony, no i mogliśmy sobie ro- otwierać mega mocne pety. Oczywiście ten pet e, w wersji Shiny Dark Matter jest mega mocny e, i, mm, i wiadomo, nie? Natomiast teraz, jak sobie wejdziecie, <clears throat> jak nie ma już tego jajka e, i wejdziecie sobie na Doodle, może nie Cave'a, ale do Doodle Shopa, to te pety w tym Doodle Shopie, one tak naprawdę nie są takie mega mocne i tak średnio się opłaca teraz przynajmniej otwierać e, te jajka. Moim zdaniem, słuchajcie, nie mamy co robić przez tydzień. Do soboty nie ma co robić w tej grze. Przynajmniej ja nie mam. No dobra, będę otwierał te jajka, bo chcę wam prawdopodobnie, no chcę wam rozdać, tak? E, wejdźmy sobie na hardcore moda. <coughs> Natomiast e, fajn, ten update byłby dziesięć na dziesięć, który był w sobotę, w tę zeszłą. Tylko jakby dodali chociaż jedno jajko, w którym byśmy mogli sobie otwierać te pety i, i, i zbierać i powiększać naszą kolekcję, wzmacniać ją. Bo teraz tak naprawdę to ja y, nie mam co robić. No nie mam co robić, farmiło się te jajka jeszcze tam e, walentynkowe te pety. Natomiast teraz, no kurka, teraz to taka no bieda z nędzą moim zdaniem. E, I niestety, niestety mam nadzieję, że się to zmieni. Weźmy sobie w ogóle z Daycare'a, ok. Zobaczmy, widzicie, szesnaście, osiemset jeden milionów mam. No trochę dostałem tych rzeczy.
Zobaczmy w ogóle, ile ja mam coinsów, więc dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Update naprawdę dla mnie, update'ik byłby naprawdę dziesięć na dziesięć, gdyby oni, gdyby oni rzeczywiście jeszcze dodali do tego <coughs> słuchajcie, te jajka, no bo co, no teraz co? Pójdę sobie do Doodle Worlda, do shopu. Ile ja mam tam w ogóle tych coinsów, bo trochę ich mam, no trzysta osiemdziesiąt pięć milionów, więc całkiem nieźle. Eee, Boże, nie milionów, tylko bilionów. Więc co, ja mogę otwierać te jajka, nie? No, no dobra, no niby mogę sobie to po, pootwierać, tylko jaki jest w tym sens, jak te pety są słabsze od, od tych walentynkowych? No dobra, no mogę wam to rozdać, tak robię, prze, przecież rozdaję. No do, dobra, mityka dostałem, tylko że ten mityk, no ewentualnie, czy w tym jajku jest secret? Dajcie znać, bo już nie pamiętam. Być może jest jakiś sekretny pet w tym jajku i <coughs> i tutaj, jeżeli chodzi o to, to mógłbym farmić sobie sekretne pety i wersję rainbow tych. No to jeszcze okej. No ale pytanie, czy, czy to się opłaca? No dajcie znać, co myślicie. Dla mnie to jest takie mega średnie, mega niewypał. W ogóle przejdę i rozdam wam pecika. Także taka jest moja opinia. Tak sobie dzisiaj pogadaliśmy na ten temat. Mam nadzieję, że, że też macie podobne zdanie do moich. Tu mamy w ogóle gifty, zaraz sprawdzimy. Okej, dostaliśmy dwanaście milionów, to biorę. Tu sto milionów od Polski Boy, dziękuję. Jezu, sto milionów, bardzo dużo. Ząg Mateusz, pozdrawiam. Kapiątek, Blondas, Antek pozdrawiam, Lapkan, Klaudii. E, Klaudii przyda się, myślę, czterysta milionów mi wysyła, siedemset. Pozdrawiam Kudi, przepraszam, źle przeczytałem. Kaczorek tu mi wysyła peta. E, Gliniarz, Baller Gaming, Kuba, Matisek, Matisek, dziękuję. Pozdrawiam sza, Szatanie, Ksaweros, Charmander. Bardzo wam dziękuję wszystkim za, za te pety. No i teraz rozdajmy sobie komuś jeszcze jednego. No tak jak mówię, ja będę też te, te Agony pety wam rozdawał, te Doodle Rhino, no bo skoro takie są jajka, no to takie wam będę rozdawał. Proszę bardzo, Wiktor, proszę bardzo, tego Rhino dostaniesz. Do zobaczenia, cześć.